Gotowości Straży Pożarnej do niesienia tej pomocy. Wiemy, że ubiegłej doby było to około tysiąca zdarzeń, do których wyjeżdżali strażacy, więc zdecydowanie mniej niż jest rąk do pracy. Strażacy byli w gotowości w wielu regionach naszego kraju. Na szczęście ta pomoc nie była potrzebna w takiej liczbie, jakiej się spodziewano. Magdalena Pecka jest już z nami, a to oznacza, że pokażemy Państwu, jak sytuacja będzie wyglądała dziś.
Dzisiaj, tak jak widzimy to na mapach, opady deszczu będą koncentrować się na Podkarpaciu, częściowo na Lubelszczyźnie, południowe Podlasie, wschodnie Mazowsze. Tak jak w ostatnich dniach tego deszczu najwięcej spadło w Małopolsce, tak naprawdę teraz ta strefa opadów będzie przesuwać się właśnie bardziej w kierunku deszczu będzie mniej, więc poziom wody w rzekach będzie maleć.
A ze szczegółami prognozy pogody Magdalena Pecka do Państwa przyjdzie już za kilka chwil, a my później będziemy oczywiście kontynuować naszą podróż po kraju i po świecie.
Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody nad Krakowem. Gęste chmury, ale w kolejnych dniach będą one się rozrywać. Dzisiaj w kraju najwięcej deszczu będziemy prognozować na Podkarpaciu, częściowo również na Lubelszczyźnie. Przejdźmy już do naszych map pogodowych i sprawdźmy, co będzie czekać nas jeszcze przed południem. Strefa z pełnym zachmurzeniem i opadami właśnie w Polsce południowo-wschodniej, na Mazowszu również niebo szczelnie przykrywać będą chmury. Taka sytuacja również na Podlasiu. W pozostałych miejscach będą pojawiać się już przejaśnienia i te chmury właśnie będą się rozrywać. Natomiast na Pomorzu i na Pomorzu Zachodnim tutaj zachmurzenie małe i słońce. Dzisiaj jeszcze uważajmy na silniejszy wiatr, który powieje w porywach do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Taka sytuacja w Polsce Wschodniej, nad morzem i w górach. Na termometrach około godziny dziesiątej od szesnastu do piętnastu stopni na krańcach wschodnich do dwudziestu jeden w Wielkopolsce. W drugiej części dnia tak naprawdę wiele się nie zmieni. Nadal tego deszczu najwięcej będzie właśnie na krańcach południowo-wschodnich, częściowo na Lubelszczyźnie. Tutaj prognozujemy, że spadnie do dwudziestu pięciu litrów wody na metr kwadratowy powierzchni. To już nie są tak bardzo duże ilości, choć nadal w tych miejscach, w terenach podgórskich może być niebezpiecznie. Silniejsze porywy wiatru nadal utrzymywać się będą w Polsce Wschodniej. Ten wiatr będzie obniżać nam temperaturę odczuwalną na wschodzie. Już deszcz raczej w charakterze przelotnym, padać nie będzie na północnym zachodzie. No i tutaj aura zacznie się poprawiać, natomiast w kolejnych dniach stopniowo na te obszary będzie nasuwać się właśnie strefa z opadami deszczu i pogoda zacznie pogarszać się na północy i na zachodzie, natomiast już łagodniejsza pogoda będzie czekać nas w Polsce południowej. Maksymalne wskazania dzisiaj w kraju od siedemnastu do dwudziestu czterech stopni, cieplej na zachodzie, natomiast nadal Będziemy pozostawać w napływie chłodniejszego powietrza. Nadal właśnie na pogodę wpływać będzie niż, a więc w kraju występować będzie na ogół większe zachmurzenie i opady deszczu. Z taką pogodą pozostaniemy do następnego tygodnia i w następnym tygodniu już rzeczywiście zacznie napływać do nas cieplejsza masa powietrza z południowego zachodu, ale to oznacza także burze, które mogą pojawić się w poniedziałek. Na ten moment w następnych dniach widzimy poprawę pogody na południu, natomiast musimy liczyć się z deszczem na północy. Ode mnie na teraz to wszystkie informacje o pogodzie, a kolejne będą oczywiście pojawiać się niebawem. Do zobaczenia.
Magdalena Pecka z prognozą pogody. No to teraz mówimy sprawdź.
Kłaniam się i zapraszam na szczegóły prognozy pogody. My dla Państwa mamy aktualne dane, spoglądamy na naszą mapę pogodową i sprawdzamy, co dzieje się teraz w pogodzie. Teraz na ogół opady słabego deszczu w Polsce wschodniej, natomiast do umiarkowanych na krańcach południowo-wschodnich na wschodzie Podkarpacia. Na wschodzie naszego kraju niebo szczelnie przykrywają chmury, natomiast na zachodzie już pojawiają się niewielkie przejaśnienia. Najchłodniej w Lęborku, tam dwanaście stopni, a najcieplej w Kołobrzegu, gdzie termometry wskazują osiemnaście stopni. Dzisiaj w ciągu dnia rozpogodzi się w Polsce północno-zachodniej. Na te obszary nasunie się wpływ układu wysokiego ciśnienia, stąd tu zachmurzenie małe, bez opadów deszczu. Natomiast nadal strefa z opadami deszczu w Polsce wschodniej na ogół będą w centrum małe, do dziesięciu litrów, natomiast właśnie na południowym wschodzie naszego kraju opady do dwudziestu pięciu litrów i w, na wschodzie naszego kraju silniej powieje wiatr w porywach do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na teraz to wszystkie informacje o pogodzie. Do zobaczenia niebawem.
Magdalena Pecka, pięknie Magdzie dziękuję i zabieramy Opowiadałam, zapowiadałam, że Magdalena Pecka przyjdzie do nas i będzie mówiła o tym, jak pogoda w regionach poszczególnych będzie dzisiaj wyglądać. Oby wyglądała tak jak dziś, czyli lepiej niż zapowiadana.
Dokładnie tak, już nawet pojawiają się te przejaśnienia na północnym zachodzie, nawet zachmurzenie małe, a oczywiście na południu opady już coraz słabsze, intensywnie na Podkarpaciu, ale to ze szczegółami jeszcze będę przekazywać.
Zostawiam Państwa z Magdaleną.
Dokładnie tak. Zapraszam Państwa już teraz, bo rzeczywiście w Polsce północno-zachodniej mamy szansę na te przejaśnienia. Zachmurzenie małe, a więc tu słońce będzie się pojawiać. Nieco silniej powieje nad Bałtykiem, do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Temperatura wody w Bałtyku od siedemnastu do dwudziestu stopni, w pomorskich jeziorach dwadzieścia jeden i na tych obszarach maksymalnie dwadzieścia cztery stopnie na termometrach. Tu już na pogodę wpływa wyż. Natomiast na przeważającym obszarze kraju, w tym na ziemi lubuskiej, Wielkopolsce i na Kujawach, tutaj jeszcze może się mocniej chmurzyć, lecz również Przejaśnienia będą się pojawiać i tu będziemy mogli cieszyć się tą spokojną aurą. dwadzieścia cztery to maksymalne wskazania na termometrach. Na Dolnym Śląsku, Opolszczyźnie i na Górnym Śląsku tutaj więcej chmur, opady przelotnego deszczu. Na ogół będą to opady słabe. Mocniej może popadać jedynie na Podbeskidziu i to o poranku. Również w górach silniejsze porywy wiatru, maksymalnie dwadzieścia trzy stopnie na termometrach. W Małopolsce jeszcze rano występować będą opady deszczu. Najtrudniejsza sytuacja w Tatrach, gdzie występować będą długotrwałe opady deszczu i tam silny wiatr, jedynie trzynaście stopni w Zakopanem. No i również trudne warunki na Podkarpaciu, gdzie na wschodzie może popadać intensywniej do dwudziestu pięciu litrów wody na metr kwadratowy powierzchni. Taka sytuacja w Polsce Wschodniej, częściowo również na Lubelszczyźnie, gdzie może nieco intensywniej popadać, natomiast im bardziej w centrum, tym te opady będą już słabnąć, ale również na wschodzie będziemy prognozować silniejsze porywy wiatru do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i jak Państwo widzą, na wschodzie niebo szczelnie przykrywać będą chmury. Mocniej może popadać również na Podlasiu, natomiast już tak jak widzimy, im dalej na zachód tego słońca będzie pojawiać się więcej. Na tych obszarach nadal deszcz na ogół w charakterze przelotnym, temperatura jezior to dwadzieścia stopni i w kolejnych dniach to na północy i na północnym zachodzie tego deszczu będzie najwięcej, ale nie tak dużo, jak pokazywały prognozy. Na teraz to wszystko o pogodzie.
Czyli dobre informacje, no bo przecież cały czas mamy suszę deszczu, potrzebujemy, nie potrzebujemy ulewnego deszczu, który powoduje powodzie, więc z takiego deszczu się cieszymy. Magdalena Pecka o nim.
Bardzo.
Bardzo Ci, Magda, dziękuję.
Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Gdy znajdujemy się na wschodzie Polski, aż nie chce się wierzyć, że gdzieś w kraju pojawia się takie błękitne niebo. Taka sytuacja w Polsce północno-zachodniej, gdzie stopniowo na pogodę zaczyna wpływać układ wysokiego ciśnienia. W pozostałym, w pozostałych miejscach na pogodę wpływa niż wraz z chmurami, które przynoszą opady przelotnego deszczu w centrum. Natomiast nadal te nieco intensywniejsze opady będą występować na południowym wschodzie naszego kraju, na wschodzie Podkarpacia i Lubelszczyzny. Tego deszczu jeszcze może być sporo, do dwudziestu pięciu litrów na metr kwadratowy powierzchni. Na północnym zachodzie padać nie będzie i tu zachmurzenie małe. Natomiast w rejonie Zatoki Gdańskiej wiatr powieje w porywach do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, na wschodzie do pięćdziesięciu, a wysoko w górach do siedemdziesięciu. Aura będzie się zmieniać. Tak naprawdę ta pogoda z niżem, z chmurami i z deszczem pozostanie z nami również i w nadchodzącym tygodniu. I już jutro strefa z opadami deszczu i dużym zachmurzeniem będzie przemieszczać się z wschodu na północny wschód. Tutaj popada nieco mocniej, do piętnastu litrów na metr kwadratowy i również ta strefa z chmurami z opadami deszczu przemieszczać się będzie nad Polskę Zachodnią. I tu występować będą w kolejnych dniach opady deszczu. Nieco będzie przyjaśniać się właśnie na południowym wschodzie naszego kraju. Nadal silny wiatr. Jeszcze napływa do nas chłodniejsza masa powietrza pochodzenia polarnomorskiego z północnego zachodu. Stąd te wskazania na termometrach nie będą wysokie. szesnaście stopni w Ma- na Mazowszu, dwadzieścia dwa na Dolnym Śląsku. I w kolejnych dniach już powróci do nas napływ powietrza z południowego zachodu, ale to też będzie sprzyjać wypiętrzaniu się chmur, gdy chłodna masa powietrza spotka się z tą ciepłą. Niewykluczone, że w kolejnych dniach podczas weekendu i w poniedziałek pojawią się również zjawiska burzowe, a w trakcie burz aura może być dynamiczna i zmienna. O pogodzie na teraz to wszystko. Dobrego dnia Państwu życzę. Do zobaczenia.